Cześć, tu Maciek Ziegler, sukcesstudio.pl. Tym razem film, który chciałbym zwrócić Twoją uwagę na różnego rodzaju przypadłości naszego świata obecnego, na to, że na pewne rzeczy warto zwrócić uwagę. To bardzo tak enigmatycznie zabrzmiało, no ale też nie chcę wszystkich szczegółów od razu na początku filmu zdradzić. A jeżeli jesteśmy już przy początku, jeżeli to nie problem dla Ciebie, to pochwal się, jaką branżę reprezentujesz, może jaką jej miejscowości mnie słuchasz. Wystarczy sama miejscowość i nazwa branży. Oczywiście, jeżeli chcesz większą wymianę networkingową, do czego bardzo zachęcam, no to napisz coś więcej o sobie, co inni mogą u Ciebie kupić, zamówić. Cóż, no, łączmy się wszyscy w miarę wspólnie. Czegoż nie wymieniajmy między sobą kontakty, bo to w sumie dzisiejsza podstawa dobrego biznesu. Na ten moment zapraszam do oglądania tego filmu. Jedną z przypadłości obecnego świata jest brak weryfikacji informacji. I prowadzi to do czasami bardzo zabawnych sytuacji, czasami mogą się to stać bardziej tragiczne sytuacje. No, jedną z takich zabawnych z ostatnich dni, jaką mogę wymienić, to pewna grupa dowcipnisiów postanowiła zmienić nazwę jednej z parafii w pewnej miejscowości małej i nazwę parafii nazwali nazwę po prostu jednego z polskich raperów. I co ciekawe, ta nazwa została w Google zapisana, nikt na to nie zwraca uwagi, że jest teraz parafia tego tam rapera. I co dalej? Dalej urząd gminy miejscowy postanowił wydrukować kalendarze w ilości kilku tysięcy egzemplarzy i wydrukowano to z tą właśnie błędną nazwą parafii. No, sytuacja jest zabawna, bo mają <laughs> mnóstwo kalendarzy, które mają dosyć zabawną nazwę parafii. No, ktoś nie zwrócił po prostu na to uwagi, że to tak wygląda. I to jest właśnie jeden z pierwszych problemów. Nie weryfikujemy informacji.
Wiem, że czasami jest to trudne, często nie mamy czasu. Nie oszukujmy się, jesteśmy tak bombardowani różnymi informacjami, że nie ma czasu na ich weryfikację. Ale też powiem szczerze, tak z własnych przemyśleń, uważam, że w momencie, kiedy nie ma informacji, że z UFO wylądowało zaraz niedaleko mnie, to raczej nie ma takich informacji strasznych, tragicznych, które nie mógłbym w jakiś sposób zweryfikować. To raz, a po drugie, większość z nich nie dotyczy mnie osobiście. No bo jeżeli, no przepraszam, no może to tragicznie zabrzmi, ale jest sytuacja, że tam ktoś kogoś zastrzelił na drugim końcu Polski, to w sumie co mnie to interesuje? No dobra, no zginął człowiek, powinienem tam rozpaczać za nim i tak dalej, ale to jest na drugim końcu Polski, na co dzień giną ludzie, a wcale nie wiem o tym, ile tej nocy było śmiertelnych wypadków w mojej miejscowości, bo takich informacji po prostu nie przyjmuję do wiadomości, tak? Nie zaczynam dnia od tego, ile mamy trupów dzisiaj, ile tam osób zostało wykończonych przez jakąś chorobę czy coś. Po prostu to nie jest tak, że mnie to nie interesuje, ale nie jest to niezbędne do mojego życia. To nie jest informacja, która powinna zajmować mi cały dzień. No, są tacy, którzy wiem, że to wszystko przeżywają strasznie, ale to nie jest informacja, która zmieni moje życie już w tym momencie, w tej godzinie, w tej minucie. Ona zmieni moje życie na przestrzeni najbliższych miesięcy, tygodni, a może dopiero lat. A może dopiero zmieni życie moich dzieci albo ich dzieci. Nie wiem. Ale nie jest to rzecz, która wpływa na mnie w tym momencie. Więc nie muszę takich rzeczy weryfikować, ale weryfikuję rzeczy, którymi się zaczynam przejmować. Jeżeli coś mnie interesuje, uważam, że może mieć na mnie wpływ, no to takie rzeczy staram się zweryfikować w kilku źródłach. No i w jakich teraz źródłach tego szukać? Powiem szczerze, jest to coraz większy problem, ale zauważam, że no, na pewno sobie odpuściłbym telewizję i radio, bo w tym momencie, którą by telewizję nie wziąć, no to raczej będą mówiły to samo. Radia też praktycznie są tych samych właścicieli, więc też to samo się należy spodziewać. Zostaje internet. Czy podam Ci jakieś adresy? Nie, musisz samemu znaleźć. Ale pomyśl, jak będziesz szukać, popatrz na innych, kogo obserwują, bo można to sprawdzić. Tutaj, jeżeli interesują Cię tematy polityczne, świetny w Polsce jest Twitter do tego. Naprawdę można znaleźć bardzo ciekawe informacje. Polecam, poszukaj.
Powiem szczerze, za mojego życia, już mam blisko 50 lat, było wiele idei, ideałów i super ludzi, na których powinienem opierać swoje życie. Bo zwykle sobie wybieramy jakąś osobę, która będzie dla nas wzorem, tak? Powiem szczerze, tak podsumowując te 50 lat, to większość idei padła, większość ideałów okazało się, że są tylko wydmuszkami. Chociaż przyznaję, parę rzeczy się trzymam i będę się trzymał tego naprawdę do końca. A już szczególnie zawiodłem się na ludziach, na takich, których wydawało się, że mogliby być moimi idolami, guru, czy jak se tam to nazwiesz. Jakby nie patrzeć, to okazuje się, że po prostu niewiele z tego wyszło. Tu możesz odczuć, że przeze mnie przemawia jakaś gorycz czy coś, ale nie, po prostu to nie jest gorycz, to jest po prostu trzeźwość umysłu i trzeźwość spojrzenia na pewne sprawy w prosty sposób. Nie ma ludzi idealnych, zawsze są rysy. Tak samo jak nie ma youtuberów, instagramerów, instagramerek idealnych, idealnych kobiet, idealnych mężczyzn. Nie ma czegoś takiego. Każdy ma jakieś wady. I teraz im bardziej zapewnia mnie, że ich nie ma, tym bardziej lampka mi się zapala w głowie, oho, ktoś tu chce mnie okłamać. A ja nie lubię być okłamywany. Ty lubisz? Lubisz, jeżeli ktoś ciebie oszukuje? No jeżeli nie, no to widzisz, masz to samo co ja. No to w takim razie trzeba przyjąć, że na każdym gładkim obliczu jest jakaś rysa. No i tak zawsze było, no chociażby nawet te idealne, piękne kobiety, modelki, super i tak dalej. No taka Marilyn Monroe ma tu pieprzyka. No skaza na urodzie była, a że charakterystyczna, okej, ale była. Każda z tych supermodelek, jak się tak obejrzy ją z tego makijażu i tony tapety, no to wygląda jak każda przeciętna dziewczyna w większości. No, czasami ładniejsza, no. Nie powiedzmy, że nie, tak? Ale ma swoje wady, a to piegi, a to nos krzywy, a to oczy za małe, a to jedno oko większe, drugie mniejsze. Tu każdy ma jakąś wadę. Mężczyźni mają to samo. To nie jest tak, że to tylko kobiety są wadliwe i każda ma jakiś tam jakąś tam wadę, tak? Mężczyźni też jedno jądro większe, drugie mniejsze, no tak jest to, tak samo jak z biustem kobiecym. Jedna pierś większa, druga mniejsza. Jedna bardziej wystaje, druga mniej. To tak. Nie będziemy wchodzić w rzeczy dotyczące anatomii, ale pokazuję Ci, że jeżeli ktoś Ci wmawia, że coś jest idealne, to nie ma takich rzeczy. Po prostu to tak nie działa. Po prostu Cię oszukuje. Bezczelnie oszukuje Ciebie i kłamie, twierdząc, że jest inaczej. Więc nie daj się oszukiwać. Nikt nie jest doskonały. Dosyć częstym problemem w dzisiejszych czasach jest zbyt szybkie ocenianie ludzi. No cóż, nie oszukujmy się. Pędzimy do przodu, nie mamy czasu i stąd dosyć szybko oceniamy ludzi. Tutaj mógłbym tysiące przypadków w wypadku mojej osoby pokazać, jak to wyglądało. No, przypomnę chociażby jedną historyjkę, jak kiedyś stałem w kolejce dosyć długiej w sklepie, w markecie, trzymałem mleko i była zima, zimno. No, musiałem odstać swoje w kolejce. W pewnym momencie przychodzi pani z dzieckiem, które krzyczy, ale to taki 5-6-latek, także dosyć spore dziecko. No nim dostało jakieś tam zabawki i tak dalej. Więc tu pani kasjerka proponuje, żebym ja przepuścił to dziecko wraz z osobą mu towarzyszącą. Mówię, no dobrze, okej. I gdy ta osoba odchodzi, no przez co straciłem tam powiedzmy 3-4 minuty, a może nawet i 5, trochę to trwało, to kasjerka mi dziękuje. Ale ja w tym momencie postanowiłem, no, zwrócić uwagę na inną rzecz. Widzi pani, pani oceniła mnie, że ja sobie o tutaj przyszedłem i mogę poczekać. Nie wie pani o tym, że w tym momencie wiozę chore dziecko od lekarza, ono ma gorączkę. Staram się wrócić jak najszybciej do domu, aby podać mu leki, które zakupiłem, ale ze względu na to, że wszyscy będziemy musieli siedzieć teraz w domu, chcę kupić to mleko, bo jutro będę musiał coś mu dać do jedzenia. Więc chciałem szybko zrobić zakupy, ale nie mogę szybko zrobić. Po drugie, no, straciłem czas w tym momencie, bo wrzeszczący sześciolatek nie był w stanie się uspokoić.
Tylko trzeba było go przepuścić. To nie chodzi o to, że ja miałem w tym momencie pretensje do kasjerki, ale pokazuję ci, jak łatwo oceniamy ludzi. Nie wiemy tak naprawdę, co przeżywa, czy jaką sytuację ma inna osoba. I naprawdę trudno jest to oceniać. To, że przyszedł samotny mężczyzna do sklepu na zakupy, to wcale nie znaczy, że on przyszedł po piwo. On mógł przyjść, kupić chociażby pampersy dla dziecka, czy chociażby, nie wiem, podpaski dla żony. I tutaj jego zamotanie, zakłopotanie i tak dalej, bo może nie wie do końca, co ma kupić, jak to będzie wyglądać. No, może być spore. Wcale mu to nie pomaga naśmiewanie się z niego. Tego nie wiesz. Czy on dzisiaj nie wrócił z 12-godzinnej zmiany, pracował całą noc, a od rana jeździł po lekarzach z dzieckiem i potem jeszcze poszedł na zakupy. Jest zmęczony i to bardzo. Tego nie wiesz. I to samo się dotyczy kobiet, mężczyzn, młodszych, starszych. Nie wiesz, co może być przyczyną. Tak jeszcze z mojej sytuacji. Zostałem kiedyś lekko potrącony przez pewną kobietę. Damulka się rozpychała jak tylko mogła. Wszystko byłoby w porządku, gdyby nie to, że akurat kilka tygodni wcześniej miałem bardzo poważny wypadek komunikacyjny i praktycznie wszystkie żebra z lewej strony miałem połamane. To, że ona mnie stuknęła, spowodowało to, że rana się na nowo mi po prostu otworzyła. To żebro z powrotem pękło, mimo że już było zrośnięte. Pani oczywiście zaczęła wydziwiać. O, delikatny się znalazł, o co ci chodzi, człowieku? Co się zwijasz z bólu? Przecież ci tylko przywaliłam lekko torebką. Ale ja nie jestem słupem betonowym, kobito! Zresztą wszystko robiłem, żeby do takiej sytuacji nie dopuścić, bo wiedziałem, że ta strona nie jest najlepsza. Ale kobieta miała klapki na oczach i tylko nos swój widziała. Notabene jak haczyk był wielki jak u czarownicy. W każdym razie, no tak to się skończyło. Nie oceniaj książki po okładce i nie staraj się za szybko oceniać ludzi. To bardzo duży i bardzo częsty błąd.
Nasz współczesny świat to mnóstwo rozpraszaczy. Różnego rodzaju powiadomienia, przychodzące sygnały, a tu mruga reklama, a tu coś tam. Ekran komputera nie jest taki statyczny jak kiedyś. Pojawiają się różnego rodzaju powiadomienia, informacje, paski zadań wyskakują, tego, cudawianki. Dostajemy całe mnóstwo bodźców. Na nie staramy się reagować. Ale wbrew pozorom nasz organizm, przynajmniej ja to zauważam, że dosyć często już jest zmęczony tą mnogością bodźców. Czasami po prostu chcę od tego odpocząć, wyłączyć wszystkie powiadomienia w telefonie. Jeżeli mam zamiar pisać artykuł, to wyłączam wszystkie rozpraszacze i siadam i piszę. Bo tych rozpraszaczy jest całe mnóstwo. A jeżeli już dotknę social mediów, to jest po prostu wciąganie niesamowite. Wszyscy, którzy twierdzą, że są w stanie się oprzeć, no to chyba nie do końca wiedzą, o czym mówią. To naprawdę siedzą rzesze super specjalistów od psychologii, psychiatrii, behawioryzmu i innych cudów wianków, które zajmują się tym, co robi człowiek, jak działa człowiek, na co zwraca uwagę. Te rozpraszacze wszystkie mają wszystko robić, żebyś spędzał, żebyś spędzała jak najwięcej czasu w social mediach, na oglądanie durnych filmików i innych tego typu rzeczy. No to w takim razie, czy na pewno warto ulegać temu? Musisz samemu zdecydować, które treści chcesz zobaczyć, które tobie wnoszą wartość. Ja staram się podchodzić do tego w ten sposób, że wyznaczam sobie pewien odcinek czasu i sprawdzam, czy to przyniosło jakąś dla mnie wartość. Jeżeli nie, to tak jak zespół Kombi śpiewał. Nie ma zysku, to mi się nie opłaca. Po prostu. Nie ulegaj rozpraszaczom. W miarę możliwości powyłączaj, co się tylko da, bo dzięki temu bardziej zauważysz takie rzeczy, które mieli okazję się nimi cieszyć nasi przodkowie. Szumem wiatru, śpiewem ptaków, szumem fal, Takimi rzeczami. A może nawet czymś, co naprawdę niedawno dopiero odkryłem, że w sadzie liście ściskane przez mróz szeleszczą, tak jakby ktoś szedł przez sad. A to tylko mróz ściska liście drzew. Spróbuj kiedyś posłuchać. Niesamowity dźwięk. Żeby to docenić, no cóż, pomyśl nad tymi rozpraszaczami. Kiedyś atrakcją wielką było bywanie na imieninach, urodzinach. Pamiętam za moich takich młodych czasów to dużo takich imprez było. Urodzin, imienin i to zwykle były takie dłuższe imprezy, kilkugodzinne. Ludzie, mimo tego, że nie było telewizorów, komórek, social mediów, świetnie się bawili w swoim towarzystwie. Opowiadali, jak im życie mija, co przeczytali, co się dowiedzieli. To wszystko był czas na takie ugruntowanie bardziej swoich znajomości, bardziej poznawaliśmy ludzi. Nie ograniczało się poznanie tylko do pewnych sytuacji. Tylko często znaliśmy się, jak to się mówiło, jak łyse konie, doskonale wiedząc, co dany człowiek sobą reprezentuje, jakimi wartościami się kieruje i tak dalej. Jak to wygląda w dzisiejszych czasach? No cóż, wysłanie SMS-a wszystkiego dobrego w dniu urodzin to mało. Fajnie, że pamiętamy, bo jest to jakaś tam informacja dla kogoś, o, pamiętali. Ale mimo wszystko brakuje takich kontaktów bardziej głębszych z ludźmi. Wiem, że w zagonionym czasie często nie mamy na to czasu. Jeszcze w dobie różnych tam sytuacji związanych z różnymi chorobami, to też to wcale nie ułatwia kontaktów. Ale jednak starajmy się pielęgnować. Nie tylko w rodzinie, ale także ze znajomymi, przyjaciółmi, sąsiadami. Czy też masz coś takiego, że czasami nie wiesz nawet, którzy sąsiedzi jacy mieszkają w twoim własnym bloku albo na własnej ulicy? Jeżeli nie było takiej sytuacji, że mieszkasz tam od swoich najmłodszych lat, to często nie znasz sąsiada nawet dwa domy dalej.
A może warto to poznać? Warto nawiązywać kontakty ze sobą. Do tego świetnie się chociażby nadaje zima, bo kiedy przysypie śnieg na osiedlach domków jednorodzinnych, mnóstwo ludzi wychodzi z łopatami, żeby poodśnieżać. To świetny moment na to, żeby porozmawiać na ten temat z sąsiadami. Sąsiedzie, u ciebie też tyle napadało, co u mnie? Głupie pytanie. <laughs> Pewnie, że tak. No, ale jakiś sposób możesz nawiązać rozmowę. A temat pogody jest zawsze tematem uniwersalnym i bardzo bezpiecznym. Także głęboko polecam. W dzisiejszym świecie często oczekujemy szybkich efektów. Szybkich efektów wszelakich działań, jakie podejmujemy. No bo przyzwyczajają nas do tego social media. Wrzucam foteczkę i po 5 minutach sprawdzam, że tam już 1000 osób polubiło, ileś osób odpisało i jest fajnie. Czuję się, że dostałem mnóstwo endorfiny, hormonów szczęścia, bo jest fajnie. Ludzie mnie kochają, lubią. Ojej, jak ja mądry jestem, jaki piękny, jaki przystojny. Ojeju, zaraz lusterko pęknie. I tak dalej, i tak dalej. To nie chodzi o mnie, bo ja takich narcyzowych <laughs> pociągów raczej nie mam. Znam swoją wartość i to mi wystarczy. A jeżeli ktoś uważa, że mu moja osoba nie odpowiada, no cóż, ja nie jestem uniwersalny. Jestem dla wszystkich i dla każdego, tak? Więc tutaj nie mam z tym <laughs> naprawdę problemów. Kiedyś może i miałem, ale już się dawno tego wyzbyłem. W każdym razie do takiego samego podejścia Ciebie zachęcam. To raz, ale miałem wspomnieć o czymś innym. O tym, że oczekujemy szybkiego efektu. Ale wcale tak nie jest. Wiele rzeczy powstają tygodniami, miesiącami, latami. Ludzie latami budują firmy, które są stabilne na rynku. I ty nie zrobisz nic, żeby w ciągu miesiąca osiągnąć taki poziom dochodów jak Coca-Cola. Po prostu nie dasz rady tego zrobić. Więc po prostu nawet nie próbuj. Cierpliwość to w dzisiejszych czasach taka cecha, która robi się coraz bardziej rzadka. Ale ona jest bardzo istotna.
Cierpliwość naprawdę się bardzo przydaje. I wcale nie musisz jechać do Indii, żeby tam z tybetańskimi mnichami sobie trochę pomedytować. Wystarczy tą cierpliwość w inny sposób wyrabiać. Po prostu czasami dać sobie luz. Nie spodziewać się tego, że efekty będą zaraz. Szczególnie w biznesie, w poszukiwaniu klientów, w tego typu rzeczach nie ma zaraz. Im bardziej chcesz to przyspieszyć, tym bardziej ci to nie będzie wychodzić. Więc bądź cierpliwy, bądź cierpliwa. Powoli oczekuj końca tego, że się uda. Albo i nie, ale to chyba zobaczysz wcześniej. Więc po prostu obserwuj, ale nie oczekuj, że będzie efekt natychmiast. Podsumowując dzisiejszy film, uważaj na przypadłości obecnego świata. To szybkie ocenianie ludzi, to szybkie wyciąganie wniosków, oczekiwanie na szybkie efekty. Popatrz, wszystko na szybko, szybko, szybko. To wszystko wymaga czasu. To wszystko dzieje się, tylko dzieje się powoli. Ja wiem, że świat nasz pędzi, ale pewnych rzeczy nie możesz przyspieszyć. Pewne rzeczy jak najbardziej. Mamy niesamowite możliwości. Dotarcie przez zwykłego człowieka w tej chwili do 1000-osobowej społeczności to są niesamowite możliwości. Kiedyś taki autor jak napisał książkę, no to ileś tam czasu ją musiał promować. Teraz czasami jeszcze autor nie wydał książki, a już zarabia na tym. Jeżeli ma zaufaną społeczność ludzi, którzy ją po prostu będą chcieli kupić. Więc tak wyglądają dzisiejsze czasy. Ten czas nieubłagalnie szybko idzie do przodu. Ale popatrz, czy jeżeli świat idzie mocno do przodu, ten czas zasuwa, czy twoje życie też szybciej nie biegnie? Czy nie skończy się tym, że będzie dużo krótsze niż mogłoby się wydawać? Czy zdążysz je przeżyć tak, jak oczekujesz? A może i już idziesz do pracy. I już idziesz na emeryturę. I ktoś przychodzi i sadzi kwiatki na grobowcu.
Zwróć na to uwagę. Czasami warto zwolnić. Zwolnić swoje życie po to, aby odczuć jego przyjemność. Odczuć to, że jest fajne, że jest miłe. Tego Ci właśnie życzę. Zasmakuj życie. Postaraj się je poczuć każdą częścią swojego ciała. Niech ono pokaże Ci, że potrafi być wspaniałe i świetne. Na dzisiaj to wszystko, co chciałem pokazać w tym filmie. Zapraszam do zajrzenia na mój kanał na YouTubie SukcesStudio pisane razem. Zapraszam do zajrzenia na moją stronę internetową sukcesstudio.pl. Tam znajdziesz dużo materiałów dotyczących marketingu, sprzedaży i różnych rzeczy informatycznych z tym powiązanych. Zapraszam do oglądania innych moich filmów, do zostawienia rączki w górę, naciśnięcia przycisku subskrybuj i słynnego dzwoneczka. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Życzę wszystkiego dobrego. Miłego dnia. Niech Ci się wszystko układa tak, jak chcesz.